Netia przedstawia tej jesieni. Oczy wszystkich zwrócone będą w tym samym kierunku na Disney Plus w Netii. Najnowsze hity kinowe, seriale oraz produkcje oryginalne, a wśród nich Mecenas She-Hulk od studia Marvel, Pinokio Disneya, Andor ze świata Gwiezdnych Wojen i sezon ślubny oraz inne produkcje, których nie możesz przegapić. Wybierz pakiet Telewizja i Światłowód w Netii, a Disney Plus otrzymasz na rok bez opłat. Netia.
No to zamknięta czy otwarta ta myjnia? Myjnia jest otwarta, a obieg wody zamknięty. To dobrze? No, wodę po umyciu czyszczą specjalne filtry, żeby na okrągło z niej korzystać. Tak samo z pudełkami. To są z papieru? I tylko z papieru, żeby je łatwo przerobić na coś nowego. A pan jest eko?
Staram się, mam mapkę. Dbajmy o nasz świat z dziecięcą energią. Dowiedz się, jak to robić na dobry kierowca orlen kropka p l.
Taka praca nie była dla mnie. Chciałam być wolna, robić to, co lubię. W końcu przestałam słuchać ludzi, którzy mnie hamowali. Od roku rozwijam swoją firmę. To mi dało napęd. A bank dał mi paliwo do zmian.
Jesteś zadowolony?
Otwórz konto firmowe za zero złotych w banku P K O S A, tym z żubrem. Możesz zyskać do dwóch tysięcy złotych premii i wielu zadowolonych klientów.
Dobra robota.
Bank P K O S A. Bierz życie za rogi.
Ucho w porządku, ale jest sporo zalegającej woskowiny.
Ale ja przecież czyszczę uszy.
Może jakimś zwykłym sprayem albo co gorsza patyczkiem. Proszę kupić w aptece Acustone.
Acustone? Nie słyszałem.
Acustone. Moim zdaniem najlepszy wyrób medyczny do czyszczenia uszu. Zawiera aż trzy naturalne oleje, które ułatwiają usunięcie woskowiny. A do tego Acustone nawilża skórę ucha i łagodzi podrażnienia.
W takim razie posłucham pani i kupię Acustone.
Acustone. Słuszny wybór.
Wiele osób powie ci, jaka masz być. Ale ty wiesz najlepiej, jaka jesteś. Wyjdź przed szereg i zabierz ze sobą innych. Przestrzegaj zasad, ale tylko własnych. Trzymaj się przyjaciół, a nie schematów. Bądź wyjątkowa. Bo chodzi o to, żeby być sobą. Deichmann.
Już wieczorem odbędzie się półfinał pomiędzy dotychczasowym mistrzem Francją a pierwszą drużyną afrykańską, która zakwalifikowała się do półfinałów, czyli Maroko. Jeszcze dziś dowiemy się, kto zagra z Argentyną o Puchar Mistrzostw Świata. Emocje przed meczem są naprawdę ogromne. Dzień dobry, Kamil Neksik, zapraszam Was na popołudniowe wydanie NexNews.